Halo, halo kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku ze Słodko-Gorzkiego Życia. I właśnie w tym momencie kończymy pierwsze pokolenie. Pierwsze pokolenie naszego wyzwania, które zaczęła Zoe, która właśnie odchodzi z simowego świata. No, kochani, ja sobie przegrałam tutaj 2 dni z dziewczynami i z Bartkiem. Także, no, dzieje się. Chodź tutaj, chodź tutaj, bo twoja mama odchodzi. Kochani, niedawno zaczynaliśmy, a już jest koniec. Niedawno ja ją tworzyłam, a już musimy ją żegnać. No niestety, chodźcie tutaj wszyscy, proszę, chodźcie. Bartek przyprowadził w ogóle jakąś koleżankę. W ogóle, ej, Sabrina przyszła i w dupie to ma, że Zoe tu leży. W ogóle widzę, że... O, Jezus, jest, zauważyła, zauważyła. Wow, twoja mama umiera, tak, Zoe, Zoja. To się dzieje się. W ogóle masz zły kolor włosów i czarne oczy. Patrzcie to, czarne oczy jak węgle. O, już masz normalne, a nie, nie wiem. No dobra, ona zauważyła. Czy ktoś jeszcze tutaj zauważy? Halo, więcej opcji działania? Nie. Kosiarz, panie kosiarzu, nie prosimy, słuchajcie, o dodatkowe tam parę dni, bo to nie ma sensu, słuchajcie. I tak umrze, i tak umrze, więc zakończmy to po prostu z godnością, że tak powiem. Dobra, no i co, kochani, dzisiejszy dzień myślę, że sobie tak po prostu tutaj na luziku przegramy. Wiecie co, ja bym może zrobiła jakąś fotkę. O, tak trochę głupio zrobić zdjęcia, jak ona tutaj leży, taka biedna. Ej, a pokażcie mi, jak ona ma oczy, co ona ma z oczami, jak ona tak już umarła, powiedzmy, że już, no już umarła, nie? Czekajcie, zobacz. Jezus Maria, czemuż ja na to patrzę? Czemu? Po co ja sobie to robię? Po co? Po cóż ja to chciałam? Nie, nie chcę już patrzeć. Dobra, nagrobek, słuchajcie, oczywiście wsadzimy w kieszeń naszej Zoi. Ach, panie kosiarzu, zasłoniłeś tutaj. No jest, kosiarz jest i on skosił naszą Zoe. Wow! No tak, bo ona była czarownicą, jakie piękne, jakie piękny o Jezus, cudowny, cudowny. I słuchajcie, my mamy tutaj zdjęcia naszej Zoe. No i to tak będzie tutaj wyglądać. Ja, słuchajcie, dodam ramkę, ciemne drewno powiedzmy. No i tak będzie to tutaj wyglądać, żeby było wiadomo, że to jest grób Zoe.
Tylko że właśnie ja chcę, o tu jest jakieś takie prześwietlone, tylko że ja chcę właśnie, słuchajcie, w każdej z moich serii zrobić cmentarz i po prostu, wiecie, no bo my się będziemy z tymi simami przeprowadzać. Jak ja mam potem te wszystkie urny, trumny ze sobą targać, pamiętać o tym, o to głównie chodzi, pamiętać o tym, no to mi się nie chce, nie? Co będziesz robić? Idź do... Nie, nie pójdziesz, tak. Nie idź, nie idź, gdzie tam, chodź. Troszkę się tutaj wypłaczesz. Widzę, ciebie to w ogóle nie rusza, Bartoszu. Sabrina idzie. Czy ty będziesz podlewać łzami? <laughs> Chyba nie, chyba nie, ale dobra, idzie się jakoś odstresować. Słuchajcie, każdy musi się zająć, ma jakieś, wiecie, swoje takie rzeczy, którymi się zajmuje, jak jest mu źle, jak jest mu przykro, jak jest mu smutno. No, nasza Sabrina lubi spędzać czas w ogrodzie i lubi, słuchajcie, być zjadana przez krowokwiat. Zresztą, słuchajcie, nasza Zoe też, bo jak ja tutaj grałam... Tak, tak, dobra, szef, ej, szef. Jak ja tutaj grałam te dwie godziny, 2 dni, to obydwie, słuchajcie, były cały czas zżerane przez krowokwiat. I ogólnie, ej Bartek, słuchaj, ty chłopie, żeś tu zaprosił Lalunię, nie, na kwadrat i żeś poszedł spać. O, pani Langra w ogóle, ale dobra. Wzięliśmy udział w loterii. Jestem, słuchajcie, ciekawa, czy coś uda nam się wygrać, ale wzięłam też udział Zoe, no ale jak ona już teraz odeszła z tego świata, to chyba nic, <laughs> nie mamy żadnych szans, żeby ona wygrała, bo nie wiem, kto by to dostał, chyba że jako rodzina, ale chyba nie, chyba to tak się nie liczy, ale nasza Sabrina też wzięła udział. No i słuchajcie, tak myślę, że my sobie tutaj troszkę przegramy i może ta Sabrina by wzięła gdzieś te dzieciaki, kurde, wiecie, na takie odstresowanie. W ogóle powiem Wam szczerze, że zakochałam Zoe? Zoja, znaczy się? Czy tobie już na łeb padło z tej żałoby, z tego smutku? No dobra, no okej, przed chwilą mówiłam, że każdy radzi sobie inaczej, także nie oceniajmy, nie oceniajmy, moi drodzy. Ale co chciałam powiedzieć? Chciałam powiedzieć, że właśnie zakochałam się ostatnio w modach Maxismatch. Tak, stało się to, odpowiadam już na Wasze pytania, że nie, nie miałam wypadku, nie uderzyłam się w głowę, nie miałam żadnych innych takich rzeczy, które mogły spowodować zmianę moich, <laughs> jak to powiedzieć, ulubionych rzeczy w Simsach. No, wiecie, o co chodzi, nie? Wiecie, o co chodzi. Weź sobie ulep bałwana. Ale naprawdę. I teraz mam, słuchajcie, oba moje foldery, folder z modami alfa i folder z modami Maxismatch w jednym. Zrobiłam to po prostu w jednym, no i pościągałam mnóstwo modów. Chodź tutaj poznaj tą dziewczynkę, przywitaj, bo ona tak tutaj stoi. Pościągałam mnóstwo modów, kochani, naprawdę. I jestem ciekawa, co z tego wszystkiego będzie. Ubierz ubrania, ale gra mi chodzi naprawdę bardzo fajnie. Naprawdę nie mogę narzekać na to, jak tutaj gra chodzi, więc jest okej. No i tak na razie tutaj zostawię to. Chodź, śpiewaj o święcie loteria i możesz tutaj na przykład lepić z koleżanką bałwana.
O, ktoś dzwoni do Sabrinki. Dobra, ty też nie żyjesz. Ja nie wiem, czy my jak mamy w wyposażeniu Zoe, czy my ją musimy też odesłać w zaświaty, bo ona nie przyłaziła. Nie wiem, zobaczymy, przekonamy się. No. No i co, kochani, słuchajcie, myślę, że jeżeli chodzi o już kolejny odcinek, już słuchajcie, <laughs> wybiegam w przyszłość, wybiegam troszeczkę, ale ja do Was po prostu, znaczy kolejny odcinek będę robić w urodziny dzieciaków, bo mają urodziny razem. Mają urodziny w ten sam dzień, więc my sobie myślę, że tutaj troszeczkę przegramy. Dzisiaj do końca dnia, no już praktycznie jest wieczór i jutro sobie gdzieś wyskoczymy do jakiegoś parku, żeby no szczególnie Zoja gdzieś po prostu te myśli czymś zajęła. Myślę, że ona lekcji teraz też nie chce odrabiać. Czy pójdzie do szkoły? Nie wiem, jeszcze się w sumie zastanowię. Możesz tutaj przyjść, albo na przykład mogłabyś, o właśnie, objąć misiaka, możesz porozmawiać z nim, opowiedzieć mu historię, co się stało, że jest ci przykro, że jest ci smutno. No i słuchajcie, tak wygląda nasze drzewo genealogiczne. Zoe ma tutaj teoretycznie rodziców, teoretycznie. No, ale tak, ale Zoe jest pierwszą naszą simką, która rozpoczęła to wyzwanie, cały ród, który będziemy, słuchajcie, razem wspólnie tworzyć. No i na kolejny odcinek zobaczę sobie galerię, a może jeszcze teraz zobaczę, zaraz jakby po tej nocce tutaj zobaczę, czy właśnie macie, powstawialiście dla mnie, udostępniliście jakichś simów właśnie na przykład w wieku nastoletnim, żeby tutaj mogli się ze sobą zakolegować. Jej i Sabrinie, słuchajcie, zostało 5 dni albo 4 dni, także no też niewiele. Więc chwilkę po tych urodzinach tutaj jeszcze będziemy mieszkać z Sabriną, bo Bartek będzie chciał zostać tutaj z mamitą senioritą, żeby się nią po prostu zajmować aż tutaj do końca jej dni. No i tyle. I tak to będzie po prostu wyglądało, a w kolejnym odcinku zrobimy urodziny, a ja teraz już ich wszystkich położę spać i wrócę do Was rano właśnie, jak będziemy wybierać się gdzieś na wyprawę jakąś, na wycieczkę <laughs> do parku. Dobra, zaraz wracam. Dobra, kochani, jeszcze Wam tutaj pokażę. To jest hashtag, pod którym możecie udostępniać dla mnie simów, zresztą on jest zawsze w opisie filmu. I tak, tutaj już ci wszyscy simowie tutaj do Aurelii byli od Was pobrani, już brali udział, że tak powiem, tutaj w rozgrywce. Tutaj są w tej pierwszym wersie <laughs> rzędzie są simowie, którzy jeszcze nie brali udziału i tak, tutaj mamy dwóch nastolatków, o, można sprawdzić, w ogóle nie wiedziałam o tym, także ja ich wprowadzę na kolejny odcinek. Myślę, że wprowadzę ich, słuchajcie, do San Myshuno. W ogóle chciałabym też na jakimś streamku, wydaje mi się, że tak, raczej na streamku zrobić mieszkanie dla naszej Zoi i Bartka. Reszta simów są to młodzi dorośli, więc ja ich po prostu będę wprowadzać troszeczkę później, jak już właśnie nasza Zoja będzie właśnie dochodziła do wieku młodej dorosłej. Można nawet ich, słuchajcie, powprowadzać do tego miasta ze studiów. Mamy 5 rano, ja ich tutaj kładę spać jeszcze na sekundkę, żeby ten czas nam troszeczkę szybciej tutaj przeleciał. No i pisaliście w komentarzach, że <laughs> dwie sierotki będą ze sobą mieszkać, że fajnie by było, jakby właśnie bardzo się ze sobą przyjaźnili. I słuchajcie, dla mnie to jest mega świetny pomysł właśnie, żeby oni się ze sobą przyjaźnili. Chodź tutaj troszeczkę pobawisz się może lalkami, chociaż na tą poszła płakać widzę. No i będę do tego dążyć. To prawda, no jak zaczynałam, jak odpalałam rozgrywkę, kurczaki, jaki Marcin, patrzcie, jaki ma fryz ulizany, Zofia. Jak zaczynałam, nie mieli w ogóle paska zielonego, więc myślę, że powoli, <laughs> powoli Zoe, powoli, powoli. Dobro przyjaciółki, mocny związek opiera się na zaufaniu, wspaniałych wspomnieniach. Tak, wspomnienia. Powoli, powoli będziemy po prostu do przodu sobie tą ich też przyjaźń i relacje powiększać. Nie można wszystkiego od razu, co nie? No, więc poczekamy sobie na... O, widzę, że Sabrina już wstała. Wiesz co, to ty byś mogła zrobić tutaj dzieciakom jakieś śniadanie. Podaj śniadanie. Ona nie jest jajecznica, ona nie jest, tak jak mówiłam Wam w ostatnim odcinku, jakąś przykładną, idealną matką, jakimś wzorem do naśladowania. No ale sytuacja jest jaka jest, odeszła mama Zoi, no teraz jest Zoja pod jej opieką, także no chcę, żeby dziewczynka czuła się tutaj jak najlepiej, chcę jej troszeczkę poprawić humor, więc właśnie gdzieś przejdziemy się do parku, może gdzieś będą postawione te łyżwy. Aha, no i ja im odwołam tą szkołę. Ja bym chciała, żeby oni dzisiaj do szkoły nie szli, dostaną wolne ode mnie, weź dzień wolny. Ode mnie i od Sabriny, tak? Tam znowu jest jakiś potwór z podłóżka. Weź ty sobie z nim porozmawiaj. Nie mam tych lampek, nie. MC Commandera mam ściągniętego, pobranego chyba na nowo. Wszystko mi się po prostu zresetowało, wszystkie ustawienia. Właśnie tam w ustawieniach było, że nie ma tych potworów z podłóżka, a nie mam, słuchajcie, weny, żeby do tego usiąść, szukać i ustawiać. A ty żeś poprosił Sabrinę o pomoc. No dobra. A ja chciałam, żebyś ty porozmawiał z tym potworem. No, także czy jest już... Aha, Sabrinka, chodź tutaj, dokończysz to. No tak, to sprzątnij. No dobra, sprzątnij. No i zrobisz jeszcze raz. <laughs> Trudno, podaj śniadanie, jajecznica z bekonem. Hajs zmarnowany. No i tak, jeżeli chodzi o hajs, to już Wam ostatnio też mówiłam, że Że Zoja sprzeda dom za 44 tysiące, że uzgodnimy sobie, że 30 tysięcy będzie dla Zoi, ale no Bartek też goły i wesoły nie może wyjść bez pieniędzy, co nie? Także, a tu jest, to nie rób już, nie rób. Co tu się dzieje? Jakieś dziwne rzeczy się tutaj dzieją. O, ale walnęłam. No, także no weźmie wszystkie pieniądze, które zostaną po mamie. No, a potem oni po prostu, jak ich drogi będą się rozchodzić, może po prostu Bartek pójdzie na inne studia, czy nie pójdzie w ogóle na studia, bo to też nie jest powiedziane, że on na studia musi iść. No to wtedy będziemy po prostu się rozliczać, że tak powiem, będziemy się dzielić pieniędzmi. A oni, wiecie, tak jak już tutaj mówiliśmy, ja mówiłam, wypisaliście, że oni będą mieć dobre, będą się przyjaźnić, także nie będą się kłócić o hajs. Nie będą się kłócić o kasę, będą po prostu przyjaciółmi, którzy na dobre i na złe ze sobą będą. Nabijaj się z dorosłych, nie wiem, czy to jest odpowiedni moment, ale porozmawiaj właśnie może bardziej o smutku. A ty, Sabrinka, chodź tutaj, bo ja bym w ogóle, wiesz co, jeszcze nie. Jeszcze zróbmy pauzę, muszę iść do A, no właśnie, dobra. Nieważne, nieważne, zapomniałam, ale mi się przypomniało, chciałam dobrze, chciałam dobrze, <laughs> a nie wyszło. Jak zawsze, no ale dobra, okej, weź ty w tym płaszczu, muszę zrobić porządek z modami, w kasie głównie. No i sobie to wszystko po prostu poogarniać. Już mam ochotę, słuchajcie, postarzać tą naszą Zoję, już ją w kasie zmienić, poprzebierać, dać jej po prostu te przepiękne maxi match fryzurki. No, jestem po prostu zauroczona. Widzisz, jak Bartek ładnie sprząta. Bartek jeszcze posprząta tutaj, bo on rozumie, że ty nie masz siły, nie masz weny. Weźmiesz jeszcze tutaj sobie szybciutko siusiu i szybki prysznic. Zobaczymy, czy Bartek... Lodorożec oczywiście. Lodorożec, nie ma innych opcji. Dobra, Bartek tutaj sprząta. <clears throat> To są w ogóle zadania, lekcje domowe Bartosza, ale on ich nie może wsadzić w kieszeń. Trudno, nic nie zrobię. Nie będę się już denerwować na te Simsy. Dobra, wysikałaś się. No i co? I myślę, że zaraz po prostu spotkamy się na jakiejś parceli publicznej, bo sama nie wiem jeszcze, dokąd my pójdziemy, dokąd nas nogi poniosą, podniosą i poniosą. No i dobra, kochani, słuchajcie, Sabrina wsadziła dzieciaki w pociąg i przyjechali, słuchajcie, zajęło im to, co prawda, no, dwie godzinki, słuchajcie, jechali pociągiem, żeby tutaj dojechać <clears throat> w góry, słuchajcie, w góry, zresztą oni też mieszkają już w takich górach, no.
Także no 2 godzinki im to tutaj zajęło. I chodźcie sobie, ja bym chciała, żebyście tutaj wszyscy, wszyscy, wszyscy podeszli tutaj razem. Zaraz sobie kupimy jakieś gadżety i dzieciaki sobie pójdą pozjeżdżać na sankach. No myślę, <clears throat> że Sabrina, ojejku, Miki jakaś, aj. No myślę, słuchajcie, że nie, że Sabrina to <laughs> Lepiej, żeby ona nie próbowała zjeżdżać na sankach, bo może to się skończyć źle, a oni, słuchajcie, muszą dotrwać, ona musi dotrwać do tego, żeby oni byli nastolatkami. <laughs> Także ona sobie gdzieś chyba usiądzie po prostu na ławce albo będzie askurować, obserwować. Chodź Bartek tutaj, podejdź sobie. Teraz sobie kupisz ty. Ej, Sabrina, gdzieś się wpychasz? Aha, będziesz rozmawiać z synem. No dobrze, dobrze, proszę bardzo. Pocałuj w policzek. O, pocałuj go, pocałuj, pewnie, że tak. Dobra, Zojka. A Bartek niech sobie otworzy tego simika. Proszę, otwórz kapsułę. O, Sabrinka, ty to masz dobre serce, tylko jesteś zagubioną staruszką już chyba. Oj, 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 nie udało się. A, Zoja, ty to masz pecha w życiu. Potrząśnij, Sabrina. O Jezus, ile ty masz tutaj tych? Ej, patrzcie. Kroku z... O, panie, stop! Jezus Maria, nie, ja wyczułam po prostu dramę, nie? Dramę, drama time. Po prostu wyczuwam to w kościach, że coś to... <laughs> Sabrina, czy ty zrobiłaś zezo? No wyczuwam, że to się może źle skończyć, nie? Że ten odcinek, słuchajcie, <laughs> możemy wylądować w domu dziecka po prostu, no. Sabrina, ogarnij się. Weź, ty masz tutaj te kwiaty. Ej, one mi się podobają, ale ona się tutaj nie będzie chyba nasza Zojka. No nie, wracaj, masz to wydobyć dla tej. Po co będziesz ręce myła? Przestań. Nie mogę tego wydobyć? Czekajcie, bo ja tu pozaznaczam, ja to posprzedaję. Będziemy mieć więcej hajsu na Melo, Elo w San Majszuno. <laughs> Sprzedaj, Melo, Elo. Dawaj, potrząśnij tym jeszcze raz. Spróbuj, Sabrina, ostatni raz. Serio, obiecuję. No. Odebrano przedmiot. Dobra, ale to dasz temu, tej. Nie możesz? To otwórz. Jakiś simik. I to idzie dla Zoi. Okej, słuchajcie, lecimy, lecimy sobie. Zobaczymy. A czy to jest otwarte? Nie, nie jest otwarte, bo bym coś dała Sabrinie, żeby sobie zjadła. A chodź weźmiesz sobie tutaj, zrobisz fotkę z ręki, a dzieciaki sobie zjadą ze sobą. O, idź na sanki z wielokrotnie i Zojka. Także dobra, dobra, chodźcie, chodźcie. Ja sobie przyspieszę tutaj Czas i myślę, słuchajcie, że tak do 18 sobie tutaj na spokojnie posiedzimy, żeby po nocy potem nie wracać pociągiem do domu, bo to wiecie, niebezpiecznie w zimę to już w ogóle szybko się robi ciemno. Idą, idą, ja słuchajcie, muszę oczywiście, że muszę im zrobić fotkę. Ja to żałuję, słuchajcie, że tutaj te sanki to one nie są takie, wiecie, takie jak są naprawdę jakieś takie z oparciem czy coś takiego. Dobra, zrobię im fotkę, zrobię. Nie, no już naprawdę nie mogę się doczekać, aż oni będą mieli te urodziny i ja będę mogła ich poprzebierać. Nie mówię, że wyglądają źle, ale ja lubię przebierać <laughs> simów. Dobra, słuchajcie, fotki muszą być fotki, a teraz ja się troszkę oddalę, żebyśmy <laughs> widzieli, jak oni będą zjeżdżać. Czekajcie, się wywrócą, co? Czekajcie, muszę zrobić zdjęcie. Wiecie, że ja lubię robić zdjęcia. Nie, wy mnie słuchajcie, wy mnie znacie, wy mnie już znacie trochę. O, patrzcie, jaki przepiękny kadr. No i dobra, lecimy. Pokażcie, czy się wywrócicie, czy nie. Ej, wywrócił się! Wywrócili się, no nie! Gapki dwie. <laughs> No dobra. No trudno, zdarza się. A ty zrobiłaś sobie zdjęcie z tym wariatem? Nie, tu poznałaś jakąś panią, ale ona troszeczkę tutaj widzę zajeżdża chyba. No, o pani z gołym brzuchem, tak tu? A powiedz mi, no chodź, sprawdź, sprawdź festiwale. O, pan się tu przewrócił, biedok, ojeju. Ojeju, jeju, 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 panie czarodzieju. Dobra. No, nie ma tego tej maskotki tutaj czasem? Nie, nie widzę. No nic, sprawdzimy sobie festiwale, dzieciaki sobie pozjeżdżają na sankach, no i tak spędzimy tutaj te pół dnia tak naprawdę, może troszeczkę więcej niż pół. Co teraz będzie? W piątek. Aha, czyli jutro, ale nie, piątek to ja będę grała już sobie. Nie, w piątek to już są urodziny jutro. A, no to nie, to ja od razu, słuchajcie, do Was po prostu będę następny odcinek nagrywać praktycznie od razu. Przegram sobie tylko nockę tutaj z nimi. A wiesz co? Stop, czekaj, czekaj, bo ja bym chciała, żebyście sobie zrobili zdjęcie. Zoja, ty masz aparat. Oni już sobie robili, jak ja tutaj grałam, ale czemu by jeszcze sobie nie zrobić, co nie? Zróbcie sobie gdzieś tutaj. Fajnie by było, jakby było widać, że oni są właśnie tutaj, ale no nie wiem, jak to wyjdzie. Zobaczymy, jaki się zrobi kadr. Lipton chyba będzie. Chyba będzie lipa. No ale dobra, będziemy pamiętać. Będziemy pamiętać, że to jest zdjęcie z wakacji. Patrzcie, w ogóle ona ma tego Apple, Apple. Na bogato, na bogato to nie ma lipy, słuchajcie, nie ma biedy. Na biednego nie trafiło, co nie? Okej, ja im snowboardu nie daję, to są dzieciaki, niech oni sobie, albo niech sobie tutaj może bałwana polepi, a nie, tu nie mogą na tej oślej łączce. No to tutaj gdzieś chodźcie, lep bałwana razem, a to będzie z Sabrinką naszą? Też by było miło, nie? Sabrinka, ty też będziesz lepić bałwanika? Tak, będziesz lepić. A każdy sam, a każdy swojego. Uuu, to będą zawody, okej, rozumiem, rozumiem. Kto zrobi najpiękniejszego bałwana, wygrywa Co wygrywa? Wygrywa serduszko w komentarzach od Was. <laughs> No, także tak to wygląda. Dobra. Ja oceniam i Wy oceniacie, co nie? Oczywiście pamiętajcie, pamiętajcie. Dawaj, dawaj. A ty byś mogła, Sabrina, słuchaj, z kimś se tutaj... O, no właśnie, właśnie. Jak to Korcia mówi, inwazja warkoczyk. <laughs> Pani inwazja warkoczyk przyszła. Wszędzie są po prostu te warkocze, to jest prawda, że one po prostu się pojawiają na co trzeciej simce. Co trzeciej, ale kurczę. Moje obliczenia w głowie wydedukowały, że są na trzeciej simce. <laughs> Na co trzeciej simce. Już, dzieciaki. O, czekajcie, teraz tak. No ja nie powiem, mi się podoba Zoi bardziej. Nie to, że to jest, wiecie, następczyni, ale no zobaczcie, pomidory, kwiatki, łapawiczki. No, chociaż no, u Bartosza też są łapawiczki, nie? Obydwa są ładne, ale bardziej mi się podoba Zoi. Dajcie znać w komentarzach, kto wygrywa u Was bałwanikowe serduszko. Dobra, jak się czujecie? Jesteście głodni? Nie, ale czemu byście mieli nie zjeść? Ty musisz iść w ogóle na sikanie, to tutaj, ale jest zamknięta knajpa, ale tutaj przecież można kupić. Dobra, to chodźcie. Ty sobie tutaj podejdziesz, a Sabrinka tutaj coś, o, ciepłe napoje. No, właśnie, możemy sobie jakiś napój kupić. Czy Sabrina kawę, dzieciaki sobie jakąś czekoladę kupią, czy coś takiego, co nie? O, jaka praca, dajcie żyć. Ja wiem, ona jest cheerleaderką, ale ona jest teraz niedysponowana na jakieś cheerleaderingi, bo jest w śnieżnej eskapadzie. <laughs> Gorąca zielona herbata, gorąca zupka, a nie ma żadnej kawki? No dobra, to weźmy sobie zieloną herbatkę. I weź sobie tutaj odejdź już na boczek, zrób wspólnie... O, jeszcze możemy zrobić aniołka. Zobaczcie, jaka Zoja jest szczęśliwa, jest po prostu uśmiechnięta, jest szczęśliwa. Wiadomo, no jest jej smutno, tak, bo straciła mamę, ale no nie siedzi pod kocem i nie ryczy, co nie? Ty też możesz sobie wziąć w sumie tą herbatę, tutaj nie ma nic za bardzo do wyboru, a tutaj kup mydło i powidło. Ciekawe, co tutaj będzie. Chodź, Bartosz, przetesztujesz. Aha, bo oni sobie sami nie wezmą, nie napiją się, a gdzie tam? Dajcie żyć. Będziesz to pić, czy nie? Ej. Co wy tu będziecie robić, dziewczyny? Wypij. A czemu Zojka nie może? Odklikałam mu jeszcze raz. Może ona nie może takie, no ale jakby nie mogła, to by... <gasps> Przytuliły się, widzieliście? Kurczę, blaszka, Sabrina, ja cię chyba źle oceniłam, co? Tak mówiłam, że ty taka jesteś słaba mateczka. Eliksir wymiotny na nagłe wypadki. O nie, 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 o nie, nie, nie. O nie, nie, nie. Ej, a może byś kupił dla naszej tej... Niech się śmieje do łez, kup tą książkę i patrzcie, damy jej w prezencie. Porozmawiaj o zainteresowaniach. No i ja, słuchajcie, od razu mówię, że nie chcę tutaj, żeby oni byli parą.
Nie, nie o to mi tutaj chodzi. Ja chcę, żeby oni po prostu byli najlepszymi przyjaciółmi na dobre i złe, forever and ever together. No, tak żeby po prostu tutaj Sabrinka odejdź, bo ja bym tutaj chciała... Czekaj, Zojka, gdzie idziesz? Gdzie do pracy? No coś ty. Dasz jej ten prezent? Nie, nie idź, olej, <laughs> olej to, olej robotę. Dobra, wręcz prezent, przyjazny prezent i książka. No i miałaś pićko, i co? Nie, ona nie może tego wypić, no ale dobra. Dla mnie? Naprawdę? O, dziecioczki nasze, proszę bardzo, prezent for you. Czy spodoba Ci się Zojka? Sabrina już musi przyjść i zobaczyć. Podoba Ci się? Chyba tak. Jezus, bo już się wystraszyłam. Cieszę się, że nie znudziły Ci się jeszcze moje dowcipy o lamie. Mam wrażenie, że świetnie mnie rozumiesz. O, no widzicie. Świetnie. Jaki wy macie w ogóle... No patrzcie, jak ten pasek zielony urósł. No cud, miód i orzeszki normalnie. Dobra, kto to dzwoni do nich? Do ciebie kto dzwoni? Przecież ty nie masz, hej, podobno tej Zoja. Kto to? Akira, czy jak ci tam? Idź no mnie stąd. Dobra, kochani, robimy na koniec... Ej, natrzyj śniegiem, natrzyj, Zoja. Czy ja to widziałam już? Czy ja już to widziałam? Nie wiem, I don't know. Natrzyj ją, bo chcę to zobaczyć. Weźmiesz taką po tym, po mordziaku? <laughs> Po mordziaku? Natrzesz, czy jak to wygląda? Pokaż no mnie tutaj. Dobra, Zojka, przestań chrzanić głupoty, bo Bartek chce cię natrzeć śniegiem, tak? Natrzyj śniegiem, Zoja. Proszę cię bardzo, nie gadaj już. Za dużo gadacie, za mało robicie, po prostu. Tyle w temacie. O, drugi poziom społeczny. Kto? Bartek. Dobra, bo ja oczywiście czekam na o! I jebut! Uuu. No to ja bym się wnerwiła, nie? Ja bym mu oddała, słuchajcie. <laughs> Naprawdę bym mu oddała. <laughs> No ale dobra, jest zabawnie, jest śmiesznie przynajmniej. Kto tutaj szedł? Jakieś dziecko? Tak, mogłabyś poznać. Satoru. Dobra, chodź Zojka, chodź ty poznasz. Przyjazne powitanie. <laughs> I co? Będziesz się śmiała, czy będziesz krzyczała na niego? A, widzicie, ona jest fajną dziewczynką i się śmieje, nie obraża się, ja to bym się obraziła. Trwa serwisowanie twojej linii. Wal się, rozłączaj się. No. Ej, ty też będziesz go tego? Urządź bitwę na śnieżki. O, zobaczcie, załapała. <laughs> Dobra, kochani, robimy aniołka na śniegu wspólnie. Zostawię już tą dziewczynę. Dajmy jej spokój. Czekaj, bo zobaczcie, jaki ona ma telefon. Czy ona też ma Apple? Ej, też. Gdzieś coś widzicie, gdzieś coś pobrałam i nawet nie wiem o tym. No, tak. Taka jestem. Ej, gdzie jest Bartek tu? Dobra, róbcie tego aniołka i tym, ej, optymistycznym akcentem. Mam nadzieję, że optymistycznym.
No, Zoja, ty. Zrób aniołka. No szybko! Dobra. Tym aniołkowym akcentem, słuchajcie, kończę ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobało mimo wszystko, mimo że odeszła Zoe, słuchajcie, nie smucimy się. Zaczynamy nowe pokolenie, nową przygodę w przyszłym, w kolejnym odcinku będą urodziny dzieciaków. Przeczytam Wam jeszcze dokładnie zasady drugiego pokolenia, troszeczkę je tak omówię, jakie mam plany, Wy będziecie mogli mi swoje pomysły podpowiedzieć. No i będziemy, słuchajcie, robić streamka. Jeszcze nie wiem kiedy, oczywiście zapraszam na Discorda, bo na Discordzie informuję tak naprawdę najczęściej, jeżeli chodzi właśnie o streamy, mniej więcej mówię, kiedy planuję i tak dalej. Także no na Discordzie najszybciej dowiecie się, kiedy mam w planach live'y i streamy. No, dobra. No i tyle. I ten cmentarz jeszcze chciałabym zrobić, ale to na spokojnie. Najpierw trzeba będzie ogarnąć to mieszkanie dzieciakom. No, dobrze, kochani, więc jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie robicie. No i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się cieplutko i pa pa!